Ja mam tak bardzo wiele pomysłów na siebie, z minuty na minutę są zupełnie, cały czas się to zmienia. Em, Na ten moment, ym, na ten moment nie mam jakichś planów, które, które na pewno będą, e, pójdą za tym, abym grała w filmach. Natomiast e, jeżeli oczywiście będę mogła grać w nich gościnnie bądź e, jakkolwiek, e, to pewnie skuszę się. No, zależy też e, od reżyserii filmu i tematyki.
A jest jakiś taki projekt marzeń, który sobie pani gdzieś tam wymyśliła, pomyślała i może bliżej jest realizacja, albo nawet chciałaby pani w jakimś takim projekcie wziąć udział?
Na pewno najfajniej jest, e, kiedy można grać e, po części siebie, tak? E, Więc e, w tym po prostu czuje się wtedy człowiek dobrze. E, Odegranie takiej roli nie sprawia mu trudności. Umówmy się też, że no nie jestem profesjonalną aktorką. E, Nie mam szkoły em, aktorskiej ani, ani żadnych szkoleń, więc, więc najlepiej i najłatwiej by mi było grać role, e, które po części odzwierciedlają samą mnie.